cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Lewy dwa. Dohamowanie prawy trzy, nawrót nie ciąć. osiemdziesiąt. Hamowanie lewy trzy, długi nawrót nie ciąć. czterdzieści. Prawy jeden przez szczyt. czterdzieści. Prawy dwa przyciąć. sto. Hamowanie prawy trzy nawrót, koniec zacisk nie ciąć. Do lewy dwa nie ciąć. Do prawy dwa z hamowaniem nie ciąć. Do lewy trzy nie ciąć. pięćdziesiąt. Lewy dwa nie ciąć. pięćdziesiąt. Lewy dwa na trzy nie ciąć. pięćdziesiąt. Lewy dwa nie ciąć. Koniec z hamowaniem. Za szczytem prawy cztery nie ciąć. Średni. Do lewy dwa nie ciąć. sto dwadzieścia prostój. Hamowanie lewy trzy, długi nawrót, zacisk nie ciąć. czterdzieści. Prawy dwa nie ciąć. sześćdziesiąt. Hamowanie prawy trzy na cztery nie ciąć. czterdzieści. Prawy dwa nie ciąć, do prawy jeden nie ciąć, do lewy dwa nie ciąć, do prawy jeden przez szczyt, do lewy jeden nie ciąć, pięćdziesiąt, hamowanie prawy trzy nie ciąć. sześćdziesiąt, depnięcie prawy dwa na trzy nie ciąć, sześćdziesiąt, lewy dwa nie ciąć, pięćdziesiąt, prawy dwa na trzy nie ciąć, do prawy jeden nie ciąć, osiemdziesiąt, hamowanie lewy trzy, długi nawrót, nie ciąć, koniec zacisk. Do prawy jeden, sześćdziesiąt, hamowanie prawy cztery, dwadzieścia, prawy dwa nie ciąć, trzydzieści, hamowanie lewy cztery, zacisk przez szczyt nie ciąć, syp, do prawy cztery zacisk nie ciąć, do lewy dwa zacisk, do prawy dwa, do prawy jeden, czterdzieści, hamowanie lewy trzy nie ciąć, końcem przyciąć, czterdzieści, prawy trzy zacisk nie ciąć, czterdzieści, hamowanie prawy trzy nie ciąć, syp, czterdzieści, lewy dwa nie ciąć, do lewy trzy nie ciąć, do prawy dwa przyciąć, do lewy dwa na trzy nie ciąć, do prawy jeden nie ciąć, do szczyt środkiem, czterdzieści, lewy jeden z hamowaniem, do prawy dwa na trzy, czterdzieści, hamowanie przed szczytem, zanim prawy trzy na cztery, trzydzieści, hamowanie prawy jeden, do lewy jeden z hamowaniem nie ciąć, do lewy trzy koniec przyciąć, trzydzieści, prawy dwa przyciąć, czterdzieści, prawy dwa do hamowanie trzydzieści, lewy trzy do cztery syp, koniec ciąć. Do cztery się zacieśnia, koniec ciąć, czterdzieści, tu będzie wilgotno, prawy dwa do trzy, do lewy jeden przyciąć, czterdzieści, hamowanie prawy trzy przyciąć, do prawy dwa, czterdzieści, lewy dwa, czterdzieści, hamowanie lewy trzy, długi koniec syp, rzeczka, rzeczka płynie, pięćdziesiąt, hamowanie lewy pięć, pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy jeden, do lewy jeden przez most wybija, do depnięcie prawy dwa, do lewy jeden przyciąć, pięćdziesiąt, hamowanie prawy trzy, sześćdziesiąt, lewy jeden, sześćdziesiąt, depnięcie lewy dwa na trzy, przyciąć, do prawy jeden, pięćdziesiąt, depnięcie prawy dwa na trzy, sześćdziesiąt, hamowanie prawy cztery i tu prawy cztery, do lewy trzy i lewy trzy z drogi, do lewy dwa, do prawy jeden, do lewy dwa ciąć, do hamowanie prawy trzy krótki, czterdzieści, hamowanie prawy trzy, do lewy dwa przyciąć, pięćdziesiąt, depnięcie lewy dwa, sześćdziesiąt, wybija, hamowanie prawy trzy, zacisk, przytul, tu wybija na hamowaniu. Do lewy dwa, czterdzieści, szczyt środkiem, czterdzieści, lewy dwa do trzy przyciąć. Do lewy dwa długi, wybija, pięćdziesiąt, prawy jeden, sześćdziesiąt, hamowanie prawy trzy na most, do lewy dziewięćdziesiąt przyciąć. dwadzieścia, prawy dwa długi do trzy, czterdzieści, hamowanie lewy pięć, zacisk. Tu hamowanie lewy pięć, zacisk. Do prawy trzy krótki na most, pięćdziesiąt, lewy trzy z hamowaniem, dziesięć, prawy dziewięćdziesiąt na most nie ciąć. Prawy jeden, trzydzieści, lewy trzy krótki nie ciąć, do prawy dwa, czterdzieści, lewy jeden, czterdzieści, lewy dwa, do hamowanie prawy trzy zacisk, sześćdziesiąt, prawy jeden, sześćdziesiąt, prawy dwa, sto dwadzieścia, prawy jeden, osiemdziesiąt, hamowanie lewy trzy, do prawy dwa, do lewy dwa przyciąć, do prawy dwa wypuść, pięćdziesiąt, hamowanie prawy trzy, średni zacisk, do lewy jeden z hamowaniem, do lewy trzy nawrót zacisk i tu lewy trzy nawrót zacisk, czterdzieści, prawy jeden długi, czterdzieści, lewy dwa nie ciąć, do prawy jeden, sześćdziesiąt, lewy jeden do szczyt środkiem, sześćdziesiąt, lewy jeden, do lewy jeden, osiemdziesiąt, prawy dwa, pięćdziesiąt, hamowanie prawy trzy, zacisk, koniec przyciąć, do lewy trzy na cztery i tu lewy trzy na cztery, pięćdziesiąt, Lewy jeden, do prawy jeden, do prawy dwa, czterdzieści, hamowanie lewy trzy, syf, do prawy dwa długi, syf, koniec z hamowaniem, do lewy dwa na trzy z drogi, przez szczyt przyciąć spokojnie, do prawy trzy syf, czterdzieści, depnięcie lewy dwa, czterdzieści, hamowanie lewy trzy przez most, czterdzieści, hamowanie przed szczytem, na nim lewy trzy przyciąć, trzydzieści, hamowanie prawy trzy przyciąć, do prawy cztery zacisk mocno ciąć, do lewy dwa, do prawy dwa, sto, prawy trzy przyciąć, tutaj prawy trzy przyciąć, czterdzieści, hamowanie lewy trzy ciąć, pięćdziesiąt prostój, hamowanie brudno, lewy dziewięćdziesiąt, na hamowaniu brudno, lewy dziewięćdziesiąt, lewy jeden wybija, do prawy jeden wybija, trzydzieści, lewy dwa, do lewy dwa podbija, do lewy jeden, do hamowanie prawy jeden przed szczytem, zanim lewy trzy przyciąć, trzydzieści, prawy trzy, do lewy dwa przez szczyt przyciąć, do prawy dwa przyciąć, do hamowanie trzydzieści, lewy trzy średni, czterdzieści, lewy jeden, do prawy dwa, do hamowanie prawy trzy, ciąć syf, do lewy trzy nawrót nie ciąć i tu lewy trzy nawrót nie ciąć, dwadzieścia, prawy trzy przyciąć, trzydzieści, hamowanie prawy cztery na główną przyciąć, dwadzieścia, prawy jeden, do hamowania lewy trzy za szczytem ciąć, sto, lewy dwa przyciąć, osiemdziesiąt, prawy jeden z depnięciem, do prawy trzy przyciąć, pięćdziesiąt, lewy jeden z depnięciem przyciąć, do lewy dwa ciąć, do prawy jeden, pięćdziesiąt, prawy jeden, szczyt środkiem max, dwieście, hamowanie prawy dziewięćdziesiąt, czterdzieści, lewy dwa, osiemdziesiąt, hamowanie prawy trzy, ciąć, syf, pięćdziesiąt, lewy jeden długi, koniec z depnięciem, do lewy trzy, lewy trzy tu, hamowanie prawy trzy do cztery, spokojnie, trzy do cztery, sześćdziesiąt, lewy dwa, ciąć, pięćdziesiąt, prawy jeden przyciąć, do lewy jeden, do prawy dwa ciąć, do lewy dwa z hamowaniem, do prawy cztery ciąć. I tu lewy dwa z hamowaniem i prawy cztery ciąć. czterdzieści, szczyt środkiem max, sześćdziesiąt, lewy jeden, sto dwadzieścia, Lewy jeden, sto, lewy jeden, sześćdziesiąt, szczyt lewą, do hamowania trzydzieści, prawy trzy ciąć, wypuść, do prawy dwa ciąć, do lewy dwa ciąć, sześćdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa przyciąć, do prawy jeden z hamowaniem, do lewy cztery nawrót, zacisk, przyciąć, mokro, czterdzieści, prawy jeden, osiemdziesiąt, hamowanie lewy trzy ciąć, pięćdziesiąt, hamowanie prawy trzy podwójny nie ciąć, to od razu lewy cztery na kostkę i lewy cztery na kostkę, do prawy cztery, do lewy dwa, sześćdziesiąt, lewy jeden, sześćdziesiąt, hamowanie prawy dziewięćdziesiąt, do lewy nawrót, prawy dwa, do prawy dwa średni, sto czterdzieści, hamowanie prawy trzy, do lewy dwa przez szczyt, osiemdziesiąt, hamowanie lewy trzy, rzeczka płynie, do prawy dwa, do lewy jeden przez szczyt, do hamowanie prawy trzy krótki, pięćdziesiąt, lewy jeden, pięćdziesiąt, prawy dwa, czterdzieści, hamowanie przed szczytem dwadzieścia, lewy trzy zacisk, pięćdziesiąt, prawy jeden, pięćdziesiąt, szczyt prawą, pięćdziesiąt, hamowanie lewy trzy, do prawy jeden z hamowaniem, do lewy trzy nawrót, prawy dwa, wypuść, pięćdziesiąt, hamowanie prawy trzy nawrót, zacisk, czterdzieści, lewy jeden, sto, lewy jeden, pięćdziesiąt, hamowanie na szczycie, lewy trzy, długi nawrót, pięćdziesiąt, hamowanie prawy trzy długi, nawrót, pięćdziesiąt, lewy jeden, osiemdziesiąt, hamowanie lewy cztery, zacisk, do prawy trzy nawrót, zacisk, do prawy dwa, do lewy nawrót z drogi, dwadzieścia, szczyt środkiem max, do lewy dwa przez szczyt ciąć, pięćdziesiąt, prawy jeden ciąć, do lewy dwa ciąć, sto, szczyt środkiem mega wybija, zduś, osiemdziesiąt, Hamowanie lewy trzy, średni, do prawy dwa, do trzy. I tu prawy dwa do trzy, trzydzieści, prawy trzy, dwadzieścia, hamowanie prawy cztery w dół. sto, szczyt środkiem, dwieście prostój, hamowanie lewy trzy, do szczyt środkiem, trzydzieści, lewy dwa przez szczyt, do prawy jeden, do szczyt środkiem, sześćdziesiąt, prawy dwa, sześćdziesiąt, hamowanie przed szczytem, za nim trzydzieści, prawy pięć i za szczytem trzydzieści, prawy pięć. Do lewy trzy nawrót, zacisk i tu lewy trzy nawrót, zacisk i prawy dziewięćdziesiąt zacisk i prawy dziewięćdziesiąt zacisk. czterdzieści, lewy dwa, do prawy dwa przez szczyt, pięćdziesiąt, hamowanie lewy trzy, dobra. Powiem Ci, że jest dobrze.